Dzień dobry, zapraszam na wydarzenia. Zobaczcie Państwo, co wydarzyło się w Zabrzu.
Zaledwie kilka dni temu ogłoszono zbiórkę dla powodzian. Odzew ze strony mieszkańców Zabrza był tak duży, że już dziś wyruszył pierwszy i zapewne nie ostatni transport z darami dla poszkodowanych w powodzi. Wyładowany po brzegi darami, ten samochód z Zabrza wyruszył dziś tam, gdzie pomoc w tej chwili jest najbardziej potrzebna. To pierwszy transport darów dla poszkodowanych w powodzi w Krzyżanowicach. Zabrzanie po raz kolejny stanęli na wysokości zadania i przyłączyli się do zbiórki na rzecz powodzian. Choć akcja trwa zaledwie od kilku dni, to jej efekty są zaskakujące. Wciąż przybywa rzeczy, które mieszkańcy z myślą o dotkniętych powodzią osobach przynoszą do punktu zbiórki, czyli budynku Urzędu Miejskiego przy ulicy Powstańców Śląskich 5. Wśród nich jest to, co na tę chwilę jest najbardziej niezbędne. Butelkowana woda, żywność o długim terminie przydatności do spożycia, środki czystości i higieny osobistej i środki opatrunkowe. Rośnie też stos karmy dla zwierząt, które również ucierpiały w wyniku katastrofy. Zbiórka nadal trwa. Lista potrzebnych rzeczy na daną chwilę będzie stale aktualizowana w miarę zgłaszanych potrzeb. Obecnie można wspomóc poszkodowanych artykułami higienicznymi i środkami czystości, żywnością o długim terminie i karmą dla zwierząt. Województwa dolnośląskie i opolskie toczą cały czas walkę z żywiołem, który bezlitośnie zabiera im cały dobytek i nadzieję. Każda pomoc jest w tej chwili na wagę złota, a takie akcje pokazują, że w trudnych chwilach potrafimy okazać prawdziwe wsparcie. W Narodowym Instytucie Onkologii w Gliwicach upamiętniono zmarłego w 2021 roku wybitnego onkologa radioterapeutę profesora Leszka Miszczyka.
Z pewnością jesteśmy najnowocześniejszym zakładem radioterapii w Polsce. Wciąż najwięcej leczymy pacjentów. Może już nie jesteśmy drugim co do wielkości w Europie, ale gdzieś tam na pewno dość wysoko w tym rankingu. Dysponujemy wszystkimi nowoczesnymi technologiami, jakie pojawiają się w radioterapii, które są użyteczne dla pacjentów.
Z Instytutem Onkologii w Gliwicach związany był przez wiele lat znakomity lekarz, zmarły tragicznie przed kilku laty profesor Leszek Miszczyk. W zakładzie radioterapii, której był wieloletnim kierownikiem, odsłonięto tablicę upamiętniającą profesora. Podczas uroczystości wspominali go współpracownicy i bliscy.
Wspominamy profesora Leszka Miszczyka, który w tragicznych okolicznościach odszedł od nas w trakcie wykonywania właściwie obowiązków służbowych, bo jechał na konsultację do szpitala w Piekarach Śląskich. Na takie cotygodniowe konsultacje dotyczące pacjentów z rozpoznaniem guzów kości. To był jeden z tematów, którymi profesor Miszczyk się zajmował i on właśnie rozwinął taki interdyscyplinarny zespół guzów kości. To jest jedna z wielu jego zasług. To osoba dla nas niezwykle ważna i w ogóle dla całego środowiska radioterapeutów w kraju, dlatego że profesor Miszczyk wprowadził do użytku wiele różnego rodzaju technik radioterapii. Większość tych nowoczesnych technologii, którymi dysponujemy teraz i które są wykorzystywane u nas w zakładzie radioterapii, ale w całym kraju w ogóle, zostało wdrożonych do użytku między innymi dzięki profesorowi Leszkowi Miszczykowi. Także jest to postać niezwykle ważna nie tylko dla nas tutaj w Gliwicach, ale w ogóle dla radioterapeutów w kraju.
Straciłem przyjaciela, straciłem ucznia i straciłem szefa, czyli w zasadzie trójkę, przy czym chyba przyjaciela najwięcej. Leszek był wyjątkowo, ja bym powiedział, unikalnym profesorem, bo on nie nosił w sobie żadnego krawata naukowca, ponieważ dla niego najważniejsi byli chorzy i wszystko dedykował chorym. I wszelkiego rodzaju inicjatywy, które podejmował, to były zawsze, nawet naukowo, skierowane na to, żeby zwiększyć skuteczność leczenia chorych. Był człowiekiem niezłomnie prawym. Miał zasady, których nigdy nie łamał. I to chyba było największe jego walory.
Można powiedzieć, że działalność kliniczna, a nie działalność naukowa była ważniejsza dla niego. Leszek był innowatorem, wprowadzał wiele technologii do Instytutu Onkologii w Gliwicach. W zasadzie większość nowoczesnej radioterapii zawdzięczamy temu, że Leszek potrafił zorganizować zespoły ludzkie i potrafił wdrożyć nowe technologie, z których korzystamy do dzisiaj. Miałem tą przyjemność współpracy z nim od początku lat 90. Zarówno współpracowaliśmy klinicznie, jak i naukowo. Był mi bardzo bliską osobą.
Zainspirowany właśnie jego przykładem poszedłem również na studia medyczne i zostałem onkologiem. Mieliśmy okazję przez pewien czas pracować w pewnym sensie razem. Co prawda oczywiście nie pracowaliśmy w obrębie tej samej jednostki. Jest to absolutnie dla mnie osoba, która była motorem pracy w moim życiu, to znaczy zawsze kiedy zadawałem sobie pytania, wielokrotnie to sobie człowiek zadaje to pytanie, czy warto poświęcać aż tyle czasu, wystarczyło, żebym o nim pomyślał, żeby wiedzieć, że tak. Jego przykład pokazał mi, że można pracować dla ludzi, dla pacjentów. On zawsze był lekarzem, nigdy nie patrzył na zegarek.
Patrzył tylko na to, żeby jak najwięcej pomóc ludziom. Więc z tego inspirującego przykładu myślę, że bardzo dużo w życiu udało mi się wynieść też dla własnej praktyki. Nigdy tego nie zapomnę, nigdy nie zapomnę jego jako osoby. I oczywiście nie jest wcale prosto być synem osoby, która tak bardzo poświęca swoje życie dla pracy, ale ostatecznie rzecz biorąc, wydaje mi się, że jest ku temu jakiś wyższy cel i ta inspiracja pozwoliła mi również wiele tych cech przejąć i miejmy nadzieję jeszcze bardziej w przyszłości, bo poziom, dla którego on oddawał się swojej pracy, <laughs> jeszcze dla mnie, myślę, przez pewien czas jest nieosiągalny.
Tacy sami, bez barier. To hasło, jakie przyświecało tegorocznej edycji Dnia Otwartego w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych w Zabrzu. Kolejny raz w zabrzańskim oddziale ZUS odbył się Dzień Otwarty. Tym razem wydarzenie było skierowane do osób z niepełnosprawnościami.
Na odwiedzających czekało dużo atrakcji. Atrakcji w postaci wiedzy naszych ekspertów zewnętrznych, jak chociażby pracowników Narodowego Funduszu Zdrowia, ale też ekspertów z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Udzielali oni informacji na temat świadczeń, jakie mogą otrzymać osoby z niepełnosprawnościami, wsparcia finansowego, ale też byli przedstawiciele lokalnego biznesu i organizacji pozarządowych.
Osoby z niepełnosprawnościami mogą uzyskać informacje dotyczące dostępności, jakie proponuje NFZ, uzyskać porad dotyczących zaopatrzenia w wyroby medyczne, wszelkich aplikacji, które posiadamy, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, NFZ ma aplikację Moje Fizjo, Moje Diety, Dieta z NFZ-em, internetowe konto pacjenta, dlatego zachęcamy do skorzystania z aplikacji, które ułatwiają nam po prostu życie. Można wyrobić sobie europejską kartę na wyjazd, jeżeli ktoś jest zainteresowany sprawdzeniem swojej wagi. Mamy wagę specjalnie dedykowaną, podczas której można zanalizować skład masy swojego ciała. Zachęcamy do szczepień przeciwko nowotworom dróg rodnych, HPV. Bardzo fajny program, uchrania nas. Zachęcamy rodziców, żeby się zainteresowali tym programem. Szczepienie jest jak najbardziej bezpłatne, a może uchronić nas w przyszłości nad poważnymi konsekwencjami zdrowotnymi.
Jeżeli chodzi o nasz program, jest to skierowany głównie na profilaktykę chorób współczesnych, także pod kątem profilaktyki chorób kobiecych, chorób piersi i także innych problemów zdrowotnych.
Dzisiaj akurat możemy sobie zmierzyć ciśnienie oraz poziom cukru.
Badałyśmy poziom cukru, uczyłyśmy się badać piersi i chciałyśmy zbadać wzrok, ale niestety my jesteśmy użytkownikami soczewek i nie miałyśmy pojemników, więc dostałyśmy tylko ulotki. Żeby zachować nasze pełne zdrowie, to najważniejsza jest profilaktyka, czyli systematyczne badanie całego ciała, wszystkich naszych narządów.
Podczas Dnia Otwartego można było wziąć udział w prelekcjach dotyczących cyberbezpieczeństwa.
Rozmawiamy o szeroko rozumianym bezpieczeństwie, które dotyczy ogólnie wszystkich mieszkańców naszego miasta. Musimy tą informację szerzyć po to, żeby przeciwdziałać wszelkiego rodzaju przestępcom, no i innym niebezpiecznym sytuacjom, które mogą nas spotkać w życiu codziennym.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i życzę miłego popołudnia.